Witam serdecznie. Dzień dobry, no albo dobry wieczór, bo nie wiem, kiedy <laughs> będziecie oglądać mój film. E, tak jak obiecałem w poprzednim, e, mam kilka urządzeń takich profesjonalnych, nawet bardzo profesjonalnych, radiowych. No, no i dzisiaj e, chciałem pokazać jedno z nich. Może nie będzie to, to akurat radiotelefon e, typowy, jak przyzwyczaiłem Was troszeczkę. Dziś to jest taki transceiver. Urządzenie nazywa się transceiver firmy Ascom Barryvox V S sześćdziesiąt osiem, Victor Sierra sześćdziesiąt osiem, tak po radiowemu. A co to w ogóle jest? Otóż to jest taki nadajnik, lokalizator lawinowy, który można sobie wziąć, jak idziemy w góry albo gdzieś tam w takie miejsce, gdzie może nas przysypać lawina. No i urządzenie jest takim beaconem, nadajnikiem, który wysyła sygnały radiowe. No i jest też lokalizatorem, który pozwala szukać, szukać drugiego takiego, drugiego takiego urządzenia, jeżeli ktoś je ma i jest przysypany. Ja pokażę od razu, tutaj taki futerał jest. Można sobie, słuchajcie, włożyć, włożyć te, ten lokalizator w taki futerał. Można go zawiesić tam na szyi, gdzieś tam przywiązać, żeby nie, nie uciekł. Nie jest to ciężkie. No to tak, pokazałem. Dobra, to przejdźmy może teraz do tego, co tutaj mamy w tym ustrojstwie. Oczywiście, jak to przystało w urządzeniach mocno profesjonalnych, cała instrukcja użycia znajduje się na, na obudowie wydrukowana, żeby wiadomo było, co z tym robić. Kolor oczywiście taki też typowy dla urządzeń ratowniczych. Taki wściekle pomarańczowy. No jak ktoś tam do czynienia z ratownictwem takim czy siakim, medycznym czy innym, to pewno wie, o czym mówię. Strażaków pozdrawiam, druhów. E, dobra, przejdźmy teraz do szczegółów bardziej technicznych. Z czego to jest zasilane? No, zasilanie jest popularne.
Urządzenie jest mocno uszczelnione. Ma tutaj wszędzie uszczelki, śrubki zalane są też takim jakimś uszczelniaczem, silikonem. No, zasilanie jest popularne, czyli dwie baterie, baterie typu A A, A A, czyli dwa paluszki R sześć, mówiąc po polsku. Oczywiście rysunek, jak to włożyć. No więc włożymy i nie będziemy tutaj więcej się tym interesować. Zakręcę to. To jest do zakręcenia oczywiście można jakąś tam monetą na przykład. Wykonane z takiego tworzywa bardzo mocnego, chyba zbrojonego włóknem. No i na górze znajduje się jeden jedyny przełącznik z blokadą, który służy do, do włączania poszczególnych funkcji. Od razu po włączeniu radio posiada głośniczek. Teraz mamy funkcję lokalizacji. No i tu to zwiększa czułość, tak? W ogóle urządzenie pracuje na częstotliwości czterysta pięćdziesiąt siedem kiloherców, czyli no na zakresie, można powiedzieć, długo, długofalowym, no, zbliżonym do pośredniej, do pośredniej odbiorników A M, czyli no nie powinno tam być śmieci żadnych, tak? No obecnie no, przy pracujących zasilaczach impulsowych wiadomo, że, że będzie to słychać. Ja zaraz spróbuję pokazać. Postawię go tutaj na takiej dość dużej czułości. Załączę tu zasilacz impulsowy. Zobaczycie, że od razu o, wzrost szumu. A jak się zbliżę do zasilacza, słychać, że pewnie jest jakiś rodzaj anteny ferrytowej. Wyłączę, żeby nie zakłócało nam to te tutaj eksperymentów. Nie, nie mam drugiego, żeby, żeby zapodać sygnał, ale zaraz pokażę Wam przy nadawaniu, jak to się zachowuje. Słuchając na drugim odbiorniku. Czyli, czyli no, regulacja jest potrzebna, no bo jak jesteśmy dalej, no to zmniejszamy sobie, zwiększamy czułość, tak? W miarę zbliżania się. Jak coś już mamy, to, to tą czułość zmniejszamy, żeby precyzyjnie zlokalizować. No myślę, że jest tam jakaś antena ferrytowa albo C F K na ferrycie. Dobra, co jeszcze robi ten przełącznik? On ma jeszcze pozycje wyłączone, tak?
Ma jeszcze pozycję test, która służy do sprawdzenia baterii zapewne. Czyli to trzeba ciągnąć blokadę, jak się w drugą stronę o, przełączy na test. Widzicie, że pomryguje dioda, czyli sygnalizuje, że baterie są sprawne jak na razie. Tak, to trzeba przytrzymać, tylko to jest chwilowa taka funkcja. Natomiast ta funkcja nadawania, czyli wysyłania tych sygnałów, to trzeba sobie przełączyć, słuchajcie, o, na tą strzałkę, nie? I teraz w tej chwili pracuję jako beacon, czyli już spełnia tą funkcję nadawania, wysyłania tych sygnałów. Jak wychodzimy gdzieś w góry, czy w takie miejsce, gdzie może nas przysypać, to włączamy. Potrafi pracować przez dwadzieścia cztery godziny nadawania na bateriach, dwadzieścia cztery godziny nadawania, czyli sporo, co? Natomiast pięć godzin odbioru, czyli jak szukamy kogoś, to przez pięć godzin. Dobra, to teraz, jako że urządzenie nadaje na częstotliwości właśnie wspomnianej czterysta pięćdziesiąt siedem kiloherców, wezmę sobie, słuchajcie, odbiornik. Akurat pod ręką mam taki odbiornik Sony profesjonalny, żeby Wam tu pokazać. A ustawiona jest ta częstotliwość Sony I C F Pro osiemdziesiąt, zabytkowy. No, antenka jest, ale ona tu nie jest potrzebna, bo słuchamy na zakresie średniofalowym. Dobra, włączamy. Tak wygląda ten, ten sygnał nadawany. Oddaliłem się trochę, tak? No klepię to jakąś tutaj pewną mocą, bo chodząc po pokoju Słychać, tak? Słucham w A M-ie, w emisji A M. Także z biednej biedy można by szukać było, można byłoby szukać za pomocą odbiornika z takim zakresem. A ustawić tylko częstotliwość, najlepiej jakiś taki cyfrowy, tak? Aby miał antenę ferrytową. O, także pokazałem Wam, że nadaje. No tej funkcji szukania niestety przez te, no nie mam drugiego, więc nie musicie uwierzyć na słowo, że... Dobra, wyłączę, żeby ten soniak nie hałasował. Niestety nie pokażę, w każdym bądź razie takie ciekawe urządzenie. Ciekaw jestem, czy ktoś Was w ogóle to widział z bliska. Podobne urządzenia. Z tego, co, co się zorientowałem i od, od człowieka, od którego to mam, to używane było to przez wojsko w armii, w armii szwajcarskiej. Wiadomo, kraj górzysty. A, także małe to jest ustrojstwo, jak widzicie. Dobra, wyłączę, żeby tu nam nie nadawało. Przełączymy o, pozycję tą zerową. czterysta pięćdziesiąt siedem kiloherców, przypominam. Tak, ciekawie wybrane. No nie ma tam stacji, nie? Na pewno to sprawdziłem. Wieczorem też nie, nie słychać. W każdym bądź razie takie ciekawe urządzenie. Też radiowe. Nasunęło mi się od razu skojarzenie z tymi nadajnikami, które mają górnicy w lampkach swoich, latarkach, na, na, na kaskach, które też służą do lokalizacji ich. To może ktoś z Was wie, to proszę o informację, jakie to częstotliwości. Nie mam niestety, może uda mi się gdzieś kupić. To wtedy pokażę. No na razie, na razie pokazałem Wam coś takiego. Nie widziałem na YouTubie po polsku <laughs> oczywiście, żeby ktoś pokazał takie urządzenie, no to się trochę po, pochwalę. W każdym bądź razie Dajcie znać, czy się podobało, czy taka tematyka Was interesuje, takich różnych ciekawych urządzeń elektroniki profesjonalnej, radiokomunikacji, czy też awioniki, bo takie też mam w zanadrzu, czyli takie z samolotów, sprzętu lotniczego. Na pewno jeszcze pokażę i dajcie znać w komentarzach, czy się podobało, co jeszcze chcecie zobaczyć i czy może macie takie ciekawe urządzenie jakieś. No, jeżeli chcecie, to można podesłać do mnie z miłą chęcią. Próbuję rozpracować, jak to pracuje, pokażę na filmie i odeślę. To też mam taką propozycję, jeżeli ktoś by chciał. Zapraszam do oglądania. Jeżeli nie subskrybujesz jeszcze mojego kanału, to, to zrób to. A ja postaram się, żeby było ciekawie. W przyszłości na pewno jeszcze, jeszcze pokażę Wam coś ciekawego. A na pewno zawsze będą to urządzenia ze styku właśnie techniki radiokomunikacyjnej, profesjonalnej, czy tam takiej dla amatorów, czy, czy, czy zwykłych użytkowników, zwykłych jak C B Radia na przykład, ale też mówię, postaram się, się coś z awioniki wrzucić. No, także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie w niedzielę. No i do zobaczenia. Dla amatorów siedemdziesiąt trzy, cześć.